Siemaneczko widzowie, dzisiaj omówimy sobie skrzynię Pryzmatu dwa. Także przechodząc od razu. Na rynku mamy jej sto tysięcy, a w ciągu dnia schodzi siedemdziesiąt jeden, także powyżej połowy, całkiem fajny wynik. Obecnie jej cena tak złoty pięćdziesiąt. I tutaj możemy sobie zobaczyć, że cena właśnie spadła ze złoty osiemdziesiąt siedem do tych złotych pięćdziesięciu. Także też jest to fajny właśnie czas, żeby sobie ją kupić, jeżeli ktoś chciałby zainwestować. Ale dlaczego właśnie myślę, że skrzynia pryzmatu jest lepsza od jedynki? Pomimo tego, że obie są tam w airdrop poolu i mają te same noże, to tutaj mamy właśnie jeszcze dodatkowo, że tutaj praktycznie trzy, trzy skinki wyglądają sobie właśnie bardzo ładnie, ta M K, ten Glock, ten A K. I są to głównie trzy podstawowe skiny, także oprócz tego, że tam w jedynce mamy praktycznie noże i tą M cztery, która jakoś tam jeszcze ujdzie, tutaj właśnie mamy jeszcze trzy, trzy fajne skiny, które mogą sobie jeszcze podbić jej cenę w górę. Ten Mac ten też jest fajny i jeszcze A W P ta też jest fajna. Także oprócz tych jeszcze te pozostałe dwa. I myślę, że jakby ktoś już chciał jakieś większe kwoty inwestować, to bardziej myślę się opłaca właśnie w tą Prizmę dwójkę. Właśnie ze względu na te skiny, bo noże tu i tu mamy te same. Więc y, pomimo tego, że tej jest trochę więcej na rynku, to bardziej myślę, że ta się opłaca i tak, tak czy siak w dłuższym okresie ich ilość z marketu będzie spadać. Także jeżeli ktoś by chciałby zainwestować, to naprawdę polecam. I to by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie w komentarzach, co o nich uważacie. I zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Na razie.